Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dziś zobaczycie coś naprawdę ciekawego, ponieważ udało mi się otworzyć aż pięć paczek z gwarantowaną średnią wersją ikony. E, po polsku brzmi to dużo gorzej niż Middle Icon. Nie zmienia to jednak faktu, że przynajmniej jedno trafienie było naprawdę fajne i zasługuje na waszą uwagę, więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę. Będzie to dla mnie sygnał, że jeżeli na przykład wyjdą wreszcie ikony Prime e, i ktoś będzie chciał mi tę paczkę udostępnić, to wy chcecie to zobaczyć, no i wtedy będę wiedział, żeby taki odcinek nagrać. A żeby go nie przegapić, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, więc fajnie, żeby przycisk zamiast czerwonego był po prostu szary. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, mam do was jedną sprawę, a mianowicie wy już nieraz widzieliście, kiedy wam pokazywałem moje może troszeczkę poprawiające się, ale nadal niezbyt brawurowe umiejętności piłkarskie i tak sobie pomyślałem, że może pora na was, a w zasadzie na ciebie. Jeżeli masz jakiś fragment, który chciałbyś się ze mną podzielić, na przykład jakiś fail z meczu twojej drużyny, z B-klasy, gdzie grasz, z Orlika z ziomkami, albo fantastyczne trafienie, asystę, znakomitą interwencję, jeżeli jesteś bramkarzem i chciałbyś, żebym ja mógł pokazać to innym, żebym ja mógł się też pośmiać, w jaki sposób zareagować, to w opisie do tego odcinka znajdziesz mail, który także wyświetla ci się na ekranie. Wysyłaj tam film jako załącznik, albo po prostu zaploadowany na YouTube'a na niepubliczny, jeżeli nie chcesz, żeby ktoś przede mną to zobaczył, a jeżeli już coś takiego wrzuciłeś, to po prostu podlinkuj normalny materiał. Wydaje mi się, że to może być początek fantastycznej serii, e, gdzie będę się dzielił z wami osiągnięciami albo wpadkami rzeczy, które inni robią na swoich boiskach, bo ja kiedy tylko gram, wam to pokazuję. Potem czytając komentarze czasami żałuję. Ale jest to mój świadomy wybór, e, więc no fajnie by było zobaczyć też, jak wam idzie na prawdziwym boisku, a teraz już zapraszam do oglądania paczek. Pośrednia wersja ikony. Zobaczmy, gwarantowana ikona. Tu może być naprawdę coś dobrego. Chcemy Brazylii. Byle nie Carlos, bo on trafił Robertsona. Chcemy Brazylii. Chcemy Brazylii. O, nie wierzę w to. O, nie wierzę w to. O Jezu. Mm, aż mnie zabolało. Aż mnie zabolało. Ała. Mm. Kamox. Jeżeli byś kiedykolwiek chciał podejść do mnie na ulicy i zrobić mi krzywdę, pamiętaj, że takie czyny karane są w tym kraju. Dzięki Bogu. Um, e, i, i, jeżeli żywisz do mnie teraz uczucia złe, To cię rozumiem. A teraz, słuchajcie, otwieramy drugą paczkę z pośrednią wersją ikony. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie dobrego. Liczę, że będzie tutaj coś fajnego. Zobaczmy. Please, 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 gro. No dostał Alissona tam. Tutaj trochę musiał... Figo, okej. Okej, Figo chyba nie jest najgorszy. Znaczy karta ma fajne statsy w miarę. Nie wiem, czy mu się przyda do tego składu, który ma. Liczyłem, że to będzie Eusebio. Ja tak liczyłem, że to będzie Eusebio. Tak liczyłem, że to będzie Eusebio. No i jeszcze mamy zostawioną średnią wersję ikony. Proszę. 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 Żeby tutaj była Brazylia. Żeby tu była Portugalia jakaś dobra. Anglia nie. Ferdinand! Albo Mur, Ferdinand, bądź Ferdinandem. Campbell! Okej! Okej! Campbell to jest dobre trafienie. Ej, Campbell to jest dobre trafienie. Naprawdę. Okej. Bałem się, jak zobaczyłem tą Anglię. Nie, no Campbell to jest dobre trafienie, słuchajcie. Na to, co można tutaj trafić, to Campbell jest dobrym trafieniem. Ja, na to, co można było trafić. Je, jakby pomyślcie sobie, on w tej paczce równie dobrze mógłby mieć Lehmanna, mógłby mieć, yy, czekajcie, jaki jest jeszcze bramkarz, mógłby mieć Schmeichela, mógłby mieć, nie wiem, Van der Sara, e, mógłby mieć tutaj w to miejsce Ryana Giggsa, więc ja uważam, że Campbell jest dobrym trafieniem. Uważam, że Campbell jest dobrym trafieniem, słuchajcie, naprawdę. Nie przesadzajmy też, mógłby mieć, mógłby mieć Nakatę, więc jakby Campbell naprawdę mógł być dużo gorszy. Zatem jest legendą Arsenalu. Okej, artysta, okej, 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 okej. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał ci przepalać tej karty. Mam nadzieję, że nie będę musiał ci przepalać tego, to, te, tej ikony. Otwieramy dzisiaj kolejną ikonę. Zobaczmy, tyle paczek z ikonami jeszcze nigdy nie otworzyłem, ale pytanie, czy ta wreszcie będzie dobra. On powiedział, że mogę ją przepalić potem, ale ja tego nie chcę robić. Brazylia, S P O, Sokrates. No chyba tego nie chcesz przepalać, ty. Prawie Pele. <laughs> Byłem przekonany, że to będzie Pele, nie? Ej, nie, no tutaj tego nie chcesz przepalać chyba, stary. Ty, no tego nie chcesz chyba przepalać, artysta. Nie mam zamiaru tutaj, nie, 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 nie. Ja ci tego nie przepalę. Otwieramy pośrednią wersję ikony. Trafiliśmy już jednego Sokratesa. Ajajajajaj, proszę. Anglia, środkowy, obro- środkowy pomocnik, czyli to może być Scholes, to może być Lampard. Nie wiem, czy to jest dobrze. Nie mam pojęcia, czy to jest... Wydaje mi się, że raczej słabo. Ajajajajaj. No na ten moment Fify Na ten moment Fify obawiam się, że Brzeszczu się już do mnie nigdy nie odezwie. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pięć paczek, z których przynajmniej jedna moim zdaniem była naprawdę warta tych wysiłków i robienia foot swapów e, przez widzów. No i a propos widzów, pamiętajcie, że w opisie do tego filmu macie link do maila, w zasadzie macie maila, na który możecie wysyłać swoje filmy, czy to wpadki, czy to dobre gole, czy to triki, cokolwiek potraficie zrobić z piłką i chcecie, żebym ja to zobaczył i zareagował na kamerze. Czekam. Ważne jest, żebyście to byli wy. To jest koniecznie istotne, no bo bez sensu wysyłać innych ludzi, no, no to, to nie ma zbytniego sensu, prawda? Tak więc mam nadzieję, że podeślecie jakieś ciekawe filmy, a teraz to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!